Hej, hej, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na haul. Haul wyprzedażowy z Sinsay. Nie miało być tego filmu, on jest totalnie niezaplanowany i szczerze, nie myślałam, że coś takiego nagram, ale w związku z tym, że zrobiłam zamówienie na Sinsay i jest to totalnie zamówienie moje, nie pod żadne mierzymy, tylko zamówienie wyprzedażowe pod wyjazd yy, i po prostu rzeczy, które mi się spodobały i stwierdziłam, że chcę sobie zamówić na wyprzedażach. I trochę tego się zebrało, nie jest to małe zamówienie, więc stwierdziłam, że podzielę się z Wami. Razem sobie otworzymy, pogadamy o tych rzeczach, pokażę Wam, co fajnego moim zdaniem można dorwać i co mi się spodobało, więc jeżeli taka tematyka Was interesuje, jesteście ciekawi, co ja zamówiłam na wyprzedażach e, i jak to wygląda w rzeczywistości, to zapraszam Was do oglądania dalej. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, bardzo Was proszę o zostawienie subskrypcji, zalajkowanie tego filmu oraz oczywiście komentowanie, jeżeli będziecie mieli ochotę. Będę wyciągała po kolei. Pierwsza rzecz, jak już widzicie, albo się domyślacie, bo tak całkowicie nie widzicie, to jest torebka. I torebek tu będzie kilka i już Wam tłumaczę dlaczego. Po pierwsze, ta torebka, którą teraz rozpakowuję i wstrzymam się sekundę, żeby tutaj, wiecie, Wam nie szeleścić, to jest torebka, którą ja już mam w innej wersji kolorystycznej i to nie jest torebka na wyjazd, ale ona była w tak atrakcyjnej cenie, że stwierdziłam, że muszę ją mieć, bo tą, którą mam, taką szarą, ona była kiedyś w Mierzymy. Uwielbiam i noszę cały czas, więc jak zobaczyłam, że czarna jest w tak niesamowitej cenie, ja słuchajcie, ceny Wam wstawię, bo już nie pamiętam, ale one kosztowały po kilkanaście złotych, one naprawdę nie były drogie. Jak zobaczyłam, że czarna jest w tej cenie, to stwierdziłam, nie no, ja muszę ją mieć. Kocham w ogóle tą torebkę w wersji szarej. Oczywiście już trochę się zniszczyła, ale to też dlatego, że ją cały czas, cały czas katuję i noszę. Ale ona nie jest zniszczona mocno. Tam wiecie, gdzieś jakaś niteczka, trzeba ją obciąć i tyle. Genialne. Bardzo mi się podoba kształt tej torebki, to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, słuchajcie, te torebki są dla mnie idealne wielkościowo, bo mi się tu wszystko, co ja potrzebuję, mieści. Ona nie jest dla mnie ani za duża, ani za mała, więc ja po prostu te torebki kocham. I jak zobaczyłam, że czarna jest w tej cenie, to mówię, nie, no muszę ją sobie zamówić. Mimo że miałam zamówić tylko torebki na wyjazd, to tą zamówiłam z wielką chęcią. Ona wewnątrz, słuchajcie, tu ma kieszonkę jedną, jest wewnątrz tutaj taka cała, powiedzmy, otwarta, tu nie ma żadnych przegródek i ma pasek, ma długi pasek, można sobie go regulować. Jeszcze, słuchajcie, jest przepiękna beżowa. Ten beż też mnie bardzo kusi, nie wiem, czy sobie jeszcze tej beżowej nie zamówię, bo rzadko się zdarza, żebym ja kupiła sobie, słuchajcie, kilka torebek w takim samym jakby wzorze i takich samych torebek w różnych kolorach, ale no te są dla mnie takie idealne.
Tak mi się podobają i tak ładnie mi się noszą, że hmm, nie wiem, czy ten beż też nie wyląduje w mojej szafie. Zobaczymy. Wyciągam po kolei, słuchajcie, i kolejne są spodnie. I to nie są spodnie dla mnie, to są shorty dla mojego Kamila. Kupiłam mu dwie pary shortów i słuchajcie, w ogóle chciałam mu więcej kupić, bo tam były strasznie fajne wyprzedaże i przeceny. Ale co nie kliknęłam, to nigdzie nie było rozmiaru, naprawdę nigdzie nie było rozmiaru, więc wzięłam w końcu takie, które po prostu były i były w tym rozmiarze, ale były też całkiem fajne. I jedne shorty to są takie jogger shorts, widać? Widać. One nie są jakieś bardzo, o, długie. Są czarne. Tu widzę, że w ka- o, teraz widać, że są czarne. Są na gumkę, są tutaj z takim sznureczkiem, mają kieszenie. No, takie typowe, bym powiedziała, imitacja jeansu, e, ale całkiem fajne. Wydają się być też takie całkiem porządne, wcale nie takie, wiecie, byle jakie, a nie były drogie. Cenę też oczywiście Wam wstawię. Taki męski zakup, naprawdę warto sobie popolować, słuchajcie, dla swoich partnerów na męskim sinsay, bo tam też można dorwać fajne rzeczy. Niektóre gatunkowo są średnie, ale niektóre perełki można znaleźć, zresztą tak jak i w damskich, więc jeżeli potrzebują wasi faceci czegoś, albo wasi, wasi synowie, albo wy macie ochotę na przykład na większe koszulki, koszule. Ja czasami lubię na męskim dziale szukać takich rzeczy, bo można dorwać tam fajne. To warto sobie pobuszować teraz na wyprzedażach. Czas na bluzeczkę i to już jest moja bluzeczka. No i jak zobaczycie, jaki to wzór, to ja dużo mówić nie będę musiała, bo jest to zwykły t-shirt biały, ale ze wzorem takim. No i to już wszystko tak, wszystko <laughs> jasne. Biały t-shirt, on też nie był drogi, bawełniany. Ja nie mam nic do tych t-shirtów z sinsay, mam ich sporo, niektóre mam nawet ponad trzy lata i nic się z nimi wielkiego nie dzieje. Oczywiście są też egzemplarze, które mi się zniszczyły dużo szybciej. Nie, naprawdę tam trzeba trafić, ale no grafika, dobrze? Spójrzmy prawdzie w oczy, tu mnie grafika kupiła, moja miłość do kotów no już jest znana zresztą po nazwie kanału, widzicie. Więc, więc musiałam sobie ją kupić. Bardzo mi się podoba, cena też nie była wysoko i tak jak Wam mówię, to też jest sto procent bawełny. Jeszcze sprawdzę, żeby tu nie skłamać, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to było sto procent bawełny, jak patrzyłam. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, tak, sto procent bawełny, że linki oczywiście macie w opisie. Gdybyście chcieli, nie pokazuję Wam już tu numerów referencyjnych, jakbyście chcieli linki, to w opisie będą i można sobie znaleźć, o ile jeszcze oczywiście będą te rzeczy na wyprzedaży. Co, syneczku? Czas teraz na dwie znowu torebki.
Trochę tam jeszcze rzeczy jest, może nie aż tak dużo, ale trochę jest. Dwie torebki rozpakowuję i już Wam pokazuję. Te dwie torebki kupiłam sobie, słuchajcie, na wyjazd. I jedną, <laughs> jedną myślałam, że wezmę, ale chyba ona nie jest dla mnie na wyjazd odpowiednia i to jest ta torebka. E, ma łańcuszek, jest taka, jest dosyć mała, wiecie? W porównaniu nawet z tą czarną, jakbym Wam miała pokazać wielkościowo, to jest trochę chyba dla mnie za mała na wyjazd. Ja lubię bardziej jednak w takiej wielkości torebki niż takiej. A to jest jednak niewielka kopertóweczka. Ona jest bardzo ładna. Nie wiem, no chyba sobie ją może nawet zostawię, bo wiecie, czasami mi taka beżowa, mała kopertówka jest potrzebna, a ja nie mam. Nie jest też jakiejś genialnej jakości. Jakbym miała Wam powiedzieć szczerze, to ta zdecydowanie wydaje się lepiej wykonana niż ta. Natomiast no nie jest, nie jest brzydka, nie jest jakaś, nie jest jakaś uszkodzona. Trochę jest tu zagięta, ale to też nie jest jakieś mocne zagięcie. Nie wiem, może sobie ją w sumie na wyjazd wezmę do jakiegoś, wiecie, chodzenia na kolację, po hotelu. Zobaczę, pomyślę jeszcze, ale bardzo mi się podoba. Tak ogólnie jest naprawdę dosyć ładna. Za tą cenę spoko, za cenę regularną chyba raczej bym się nie skusiła na nią. Były w ogóle ładne kolory, bo był też różowy, jakiś bia- biały? Nie pamiętam, ale ładne były te kolory, więc daję znać, że są. Jak potrzebujecie jakiejś takiej może właśnie kopertóweczki gdzieś, no to całkiem fajna i niedroga teraz na wyprzedaże. I torebka, która ma potencjał, żebym ją zabrała, widzę, na wakacje. Materiałowa torebka. Materiałowa torebeczka z materiałowym paskiem w przepięknym kolorze, który mi się bardzo podoba i rozmiarowo ona mi się bardziej podoba, bo jest trochę większa i już więcej rzeczy jestem tu, słuchajcie, w stanie wypchać, a dla mnie to dosyć ważne na wakacjach, więc to, to może być dobry, to może być dobry zakup wakacyjny i pewnie ona ze mną pojedzie. Była też różowa, ale ten błękit mi się spodobał, wiadomo, znacie moją miłość do błękitu, chociaż różowa też była fajna. To jest chyba torebka, którą możemy też nosić jako nerkę, myślę, jak sobie ją odpowiednio tutaj zapniemy, ale ona ma pasek, ma tutaj z przodu też taką kieszeń zapinaną. Czy to jest imitacja? Nie, to jest kieszeń zapinana tutaj, więc też spoko, można sobie coś tu z przodu schować i zapiąć na zamek, o ile ten zamek nie jest uszkodzony. Poczekajcie, bo tak chodzi, jakby chciał, a nie mógł. Tak, tak, masz rację. Nie, da się zapiąć, pewnie musi się wyrobić. Ten na górze też spoko, tu nie mamy żadnych kieszeni wewnątrz, mamy taką po prostu pustą przestrzeń, ale spoko. Ciekawa jestem tylko, czy ten pasek jest w miarę długi, czy on jest jakiś mega krótki, czy da się go wydłużyć, bo ja jednak lubię, słuchajcie, sobie te torebki Da się wydłużyć. Te torebki, tak wiecie, nosić, yy, o Jezu, przez, przez całe ciało, tak przepasane, <laughs> nie wiem jak to nazwać, na, na skos, więc da się spokojnie. Fajna, bardzo fajna. Jeżeli szukaliście jakiejś fajnej materiałowej torebki na wyjazd, to wydaje mi się, że ta jest ok i też w fajnej cenie, bo ona nie jest droga, później się wypierze, a nawet jakby się coś z nią stało, to nie ma tragedii, tak, bo cena no taka do przeżycia, bym powiedziała. Lecimy dalej i a propos okularów, może bym Wam pokazała, bo jeszcze mam jakieś ciuchy, ale mam też dwie pary okularów, które kupiłam i w Sinsay. To są w ogóle okulary, które kosztowały, nie wiem, trzy złote, coś takiego, więc w ogóle nie były drogie. I jedne, słuchajcie, są takie. Staram się Wam pokazać, żeby Wam się nie odbijał, nie, od, nie odbijała mocno lampa, no ale nie dam rady tak całkowicie, żeby Wam się ta lampa nie odbiła. Więc jedne są takie, zdejmę ten papierek, żeby Wam je pokazać na nosie. Całkiem spoko, chociaż powiem Wam, że nie są zbytnio wygodne. Mam wrażenie, że one mi jakoś tu gdzieś odstają, wiecie, że one mi nawet chyba widać, że są jakoś krzywo i że jedna strona mi bardziej odstaje od drugiej. Więc te to taki średni zakup. Nie ma tragedii, bo nie są takie wygodne. Miałam wygodniejsze z Sinsay, a drugie są z taką soczewką bardziej miejską, bym powiedziała, bo jak widzicie, to jest taka soczewka cieniowana i słuchajcie, te okulary natomiast są dużo wygodniejsze. Są dużo wygodniejsze i są dosyć też niebrzydkie. No to wiadomo, to nie są drogie okulary, to są takie okulary, których nie jest szkoda w razie czego zgubić, zniszczyć, gdzieś usiąść, <laughs> przydeptać, czy cokolwiek, żeby się z nimi stało, czy porysować. Ale za trzy złote, czy tam cztery uważam, że nie jest to zły zakup. W tych mi dużo wygodniej niż w tych, chociaż te podobają mi się wizualnie bardziej niż te. Więc no, to już jest kwestia gustu. No i co my tu jeszcze mamy w tym Sinsay? Jeszcze mamy chyba trzy rzeczy, jeśli się nie mylę. Tak, trzy. Nic tu już nie ma, nic tu już nie ma. E, kupiłam swojemu facetowi zestaw bokserek. W ogóle bardzo ładne kolory. I czy to jest sto procent bawełny? Nie, dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny, pięć elastan, więc składowo też fajne. Takie, jakby ktoś potrzebował. Boskie kolory, nie? Bardzo mi się spodobało właśnie ta mięta, żółty i niebieski, więc stwierdziłam, że mu się przydadzą, bo ostatnio trochę mu się poniszczyły i powyrzucaliśmy, więc taka, mm, więc taki zestaw, on też był na jakiejś promce, więc warto było, a składowo fajnie, wszystko mi spadło, słuchajcie, a składowo fajnie i też fajnie, fajnie wizualnie, kolorystycznie. Dla Kamila również kupiłam spodenki, które teraz Wam pokażę. I to są białe spodenki, takie trochę bojówki. O, będzie widać? Będzie widać? Widać. Te takie trochę bojówki tutaj z kieszeniami. E, pomyślałam, że właśnie na wyjazd takie, wiecie, białe, lekko takie to są dresowe spodnie, ale nie takie, wiecie, Można je wystylizować nawet trochę bardziej elegancko. Nie mówię super elegancko, żeby była jasność, bo to nadal są dresowe, luźne spodnie, ale bardzo ładne, białe. Na wakacje, nad morze. Myślę, że tutaj będą e, idealne i też były naprawdę w dobrej cenie. Wzięłam Elkę. Mam nadzieję, że będą dobre. Nie no, myślę, że będą dobre. E, I tak się prezentują. Też nie były drogie. Te są trochę słabiej wykonane niż te jeansowe, jak mam być szczera. Ale nie ma tragedii. Naprawdę nie ma tragedii. Tutaj takie właści-, właściwie to mocno nitki nie wystają, tam jakaś jedna, dwie. Myślę, że one się mogą też trochę mechacić, ale no zobaczymy. Nie, nie będę osądzać, bo <laughs> kiedyś kupiłam takie spodenki właśnie swojemu narzeczonemu i nosił je chyba ze cztery lata i nic się z nimi nie działo, a ja myślałam, że to będzie, wiecie, bubel totalny i to się po jednym praniu w ogóle po prostu zmechaci jak diabli, więc zobaczymy. No nie były drogie, a też białych spodenek potrzebowaliśmy. Właściwie on potrzebował, więc stwierdziłam, że czemu nie. I ostatni mój zakup, i powiem Wam, że z tego zakupu nie jestem zadowolona i nie wiem, czy go w ogóle nie, nie zwrócę, bo zamówiłam sobie body i ono wcale na tej wyprzedaży, no było tanie, ale nie było tak tanie jak niektóre rzeczy. I myślałam, że będzie lepsze jakościowo, a jest takie średnie i to jest takie body. I ono ma bardzo ładny tutaj przód, podobają mi się te guziczki, takie do, są dosyć ele-, eleganckie. No nie wiem, czy jakieś super eleganckie, ale no powiedzmy można wystylizować to body w miarę elegancko. Tu wzięłam sobie rozmiar M, bo ja body lubię bardziej mieć obcisłe jednak, żeby tą talię podkreślić, bo jak mam elki, to często w talii mi mocno odstają, a ja nie lubię tego. I słuchajcie, co mi nie odpowiada w tym body, to już Wam mówię, materiał. Nie odpowiada mi w tym body materiał, mam wrażenie, że jest bardzo sztuczny, jeszcze zaraz sprawdzimy, ale tak w odczuciu jest taki, wiecie, śliski, tak, dziewięćdziesiąt cztery poliester, sześć elastan. Taki śliski, nieprzyjemny ten materiał, a ja myślałam y, zupełnie na poważnie, że to będzie bawełna. Nie przeczytałam, nie doczytałam i wiecie, bawełniane super bym miała, a takie poliestrowe jakoś tak nie do końca. I nie dlatego, że ja nie mam poliestrowych rzeczy w szafie, bo mam, słuchajcie, mam, nieraz Wam mówię, że coś mi nie przeszkadza, mimo że jest poliestrowe, ale ja nie lubię takiego śliskiego poliestru, jeśli chodzi o, o właśnie bluzki. Mam wrażenie, że to mnie stra-, to mnie drażni, po prostu jakoś mnie tak drażni. E, więc nie wiem, nie wiem, jeszcze przymierzę, zobaczę, ale to jest chyba rzecz, którą oddam, bo ona też nie była super tania, nie była na jakiejś mega wyprzedaży, a mnie nie zachwyca, po prostu mnie nie zachwyca i nie wiem, czy ja będę w tym chodziła, więc po co mi to w szafie, jak ja w tym nie będę chodzić. Zobaczymy jeszcze. Daję znać, jeżeli czegoś takiego szukaliście, że jest takie body, nawet całkiem spoko cenie, czarne, ładny, krótki rękawek, bo nie za krótki, taki bym powiedziała idealny. Też jest tak klasycznie wycięte, z przodu ten dekolt sam w sobie jest ładny, te guziki też są całkiem ładne i nawet całkiem porządnie jak na sinsay przymocowane, ale chyba nie, to chyba nie będzie to, co będę chciała zatrzymać. A ostatnia rzecz z tego haulu, takie może niewielkie, ale no, Też może nie super małe zakupy wyprzedażowe. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górze, zasubskrybujcie mój kanał. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. Komentujcie, jeśli macie ochotę. Do zobaczenia, pa pa.